Integracja biletowa. Podróżuj różnymi środkami transportu na jednym bilecie. Integracja biletowa pozwala na podróżowanie różnymi środkami transportu publicznego, nie wymuszając zakupu biletów na daną formę transportu zbiorowego w trakcie przesiadki. Wszystkie podróże koleją oraz komunikacją miejską, a także w aglomeracji można wykonać, posiadając bilet sieciowy, zintegrowany w zależności, z których stref będziemy chcieli korzystać. System taki działa już w kilku dużych miastach, m.in. w Warszawie, Poznaniu i Katowicach. Sprawdza się tam jako wygodne i oszczędzające czas rozwiązanie w podróżowaniu do centrów miast. Integracja biletu na wszystkie rodzaje transportu zbiorowego znacząco ułatwia komunikację między nawet bardzo odległymi punktami miasta i jego okolic, aglomeracji. Jak to będzie działać w Krakowie? Rozwój systemu zintegrowanego biletu w Krakowie musi zakładać umożliwienie podróżowania międzystrefowego. Przykładowo, chcąc dostać się z Wieliczki do centrum Krakowa, wystarczy, co najważniejsze, na jednym wspólnym bilecie dostać się liniami komunikacji miejskiej na dworzec w Wieliczce, wsiąść do pociągu, dojechać na dworzec główny w Krakowie, a następnie dowolną linią tramwajową czy autobusową dostać się w każdy punkt Krakowa. Zintegrowany bilet będzie również działał pozytywnie na rzecz ograniczenia korków na krakowskich ulicach. Wygoda i komfort podróży różnymi środkami komunikacji zbiorowej dzięki zapisaniu biletu na specjalnej karcie pozwoli bez pliku skasowanych biletów, bez wielu kasowań i zakupów poszczególnych biletów skomunikować aglomerację krakowską z każdą częścią Krakowa.